Jak zarabiać około trzech tysięcy złotych miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Bardziej ryzykowne. Na przykład uważam, że są polskie banki, które są mniej bezpieczne niż trzymanie pieniędzy na PayPalu dzisiaj. I PayPal nie jest dla mnie taki autentyczny, bo kiedyś mi zablokował ponad sto tysięcy i też musiałem się tłumaczyć, żeby mi oddali. Natomiast wydaje mi się, że polskie banki są w innej jurysdykcji, więc jakby masz pieniądze, ty jak masz nieruchomości za granicą, też masz konta za granicą na pewno, prawda? Więc też pewnie jakoś to, to, to sobie rozłożyłeś, nie? Żeby mieć wszystkie jajka w innych koszykach.
Mam ich nawet sporo i teraz stosunkowo łatwo konto za granicą założyć. Myślę, że to bez wychodzenia z domu możecie nawet dzisiaj załatwić. Natomiast myślę, że wszystko to, o czym mówimy przez ostatnie dziesięć minut, się sprowadza do konstatacji: dywersyfikuj. Dywersyfikuj. Jak będziecie mieli zdywersyfikowane, zdywersyfikowane, oczywiście o ile macie na tyle funduszy, żeby to podzielić na wiele koszyków, to to ryzyko się na pewno obniży.
Tak. Ja na przykład przewiduję to pięć procent mojego majątku, bo reszta majątku, ona jest warta i gotowa do tego, że jak nas tylko wypuszczą z domu, to ja ruszam na zakupy. I ja na przykład nie prognozuję, że będzie jakaś wielka wyprzedaż, że za chwilę się tutaj wysypią te ogłoszenia, bo dzisiaj wiem, czuję to jako inwestor będący na rynku bardzo głęboko i widząc rynek codziennie go obserwując, że kupowali ludzie, którzy to, to nie były stripteaserki, tak jak dziesięć lat temu w Stanach, które miały po pięć domów na kredyt, tylko to byli ludzie, którzy mieli oszczędności i realne pieniądze i dzisiaj być może tych pieniędzy nie będą potrzebowali. Natomiast zawsze się znajdzie ułamek ludzi, którzy mają problemy z płynnością, bo mieli źle zorganizowane firmy i oni będą musieli z tych dobrych czasów wziąć na przykład majątki, nieruchomości czy ze spadków i je sprzedać. I to będzie ułamek. Ale ci, co kupili, oni będą trzymali, no bo tak naprawdę gdzie zainwestują pieniądze? Nie ma za bardzo alternatyw, żeby zainwestować kilka tysięcy, kilka milionów. Jak ktoś się mało zna na wszystkim, to tylko i wyłącznie nieruchomości będą trzymały tą wartość, yy, taką, yy, taką nabywczą wartość. No i ja uważam, że jest takich parę czynników, które będą yy, te, te nieruchomości zmniejszały, tak? Na przykład jak, jak problem może być trochę z lokatorami, bo nie każdy będzie miał dzisiaj pracę, tak? Część ludzi wyjedzie z dużych miast, ale to będzie jakiś taki yy, mały ułamek. Natomiast z kolei ludzie nie będą kupowali mieszkań, więc będą musieli w większej ilości je wynajmować, tak? Yy, Więc jakby czynnik, który obniża wartość nieruchomości, też są takie, które podwyższają, tak? Jak dzisiaj ludzie trzymali pieniądze na lokatach czy na aukcjach, no dzisiaj uciekają stamtąd, bo jest niebezpiecznie. W banku się mówi, że jest niebezpiecznie, na giełdzie, więc to jest czynnik, który będzie pakował w te nieruchomości. Więc ja się cieszę, że jestem w tej branży, w której jestem. Cieszę się, że też jesteś, że, że jakby wybraliśmy oboje tą branżę. No i, no i miejmy nadzieję, że tutaj jakby jako społeczeństwo sobie z tym, z tym poradzimy. Więc jakby ja wiem, że my sobie damy radę, natomiast wiem, że jest pewna odpowiedzialność nasza w stosunku do innych ludzi, żeby takie materiały nagrywać, pokazać, że, że tak naprawdę nie... Słuchajcie, ze wszystkiego można wyjść chyba i tak, tak bym to podsumował, że już nie jedna wojna była, nie jeden kryzys, my ich nie pamiętamy, bo jesteśmy za młodzi, natomiast to nas nie zabije ten kryzys, co najwyżej nas wystraszy, poturbuje trochę, niektórzy oberwą bardziej, niektórzy mniej. Są tacy, którzy na tym zyskają i teraz jeżeli będziemy myśleli chyba w, w kontekście jak zyskiwać na tym, może nie, nie wykorzystywać tą sytuację, ale jak w tym trudnym czasie się odnaleźć, jak szukać nowych biznesów, to sobie, to, to damy sobie radę, prawda? Bo, bo chyba na tym to polega.
Tak, no ja na koniec, bo niestety już muszę za chwilkę uciekać, bo mam kolejną sesję za dosłownie pięć minut, ale na koniec chciałbym powiedzieć, że jest taka fajna angielska fraza, która mi się bardzo podoba. Everything is figurable. Czyli tak jakbyśmy to chcieli przetłumaczyć na, na polski, to wszystko jest do ogarnięcia. Może ciut przesadzona i pewnie są jakieś pojedyncze przykłady, że no nie da się już więcej nic zrobić i nie mamy na nic wpływu, ale myślę, że jednak w biznesie i w przedsiębiorczości everything is figurable. Czyli nawet jeśli nasz widz ma teraz trudną sytuację, wysyłam dużo otuchy, dużo nadziei, dużo wiary w siebie, wszystko jest do ogarnięcia. Jeśli nie tym, co dotychczas działało, szukajcie innych dróg. Ja za was mocno ściskam kciuki i tobie, Danielu, bardzo, bardzo dziękuję za zaproszenie na ten przemiły i bardzo ciekawy wywiad.
Mhm. Dzięki wielkie, serdeczne. Także trzymajcie się, hej.
Super, trzymajcie się, papa.